Cześć, tu Ania razem z Amelką i z Łukaszem cieszymy się urokami chyba najpiękniejszych winnic w Polsce.
Niczym winorośle wespniemy się na przywrócony do życia zamek. Powędrujemy baśniowym, lecz skamieniałym miastem i ścieżkami rozpiętymi w koronach drzew. Na Małopolskim Szlaku Winnym czekają widoki, które zapierają dech. Klimatyczne miasteczka i historie przenoszące w zupełnie inny świat.
Tylko 16 metrów i taki widok.
W Dąbrówce Szczepanowskiej rozciąga się on na Pogórze Ciężkowickie, opadające do życiodajnego Dunajca. Na jego łagodnych, południowych stokach otwierają się drzwi do doskonałych warunków uprawy winorośli. A w Małopolsce działa kilkadziesiąt winnic przywracających dawne tradycje tworzenia wina doskonałej jakości. Jedną z nich jest winnica Uroczysko.
Zobaczcie na widok za mną te przepiękne, wysokie topole. Winnice w tym regionie mają właśnie tak śliczne widoki, które wielu przypominają Toskanię. Nie zaprzeczę, nie potwierdzę, bo Toskania wciąż przed nami.
Roślin od 2011 roku dogląda tu Andrzej Haus, który niemal magicznie przeobraża je później w niezwykle pyszne wina. Jego filozofią jest spójność z naturą. Czasem, ryzykując swoimi zbiorami, stosuje opryski tylko wtedy, kiedy musi, dbając o pszczoły i tworząc tym samym ekologiczne wina białe, różowe i czerwone, a w przyszłości również pomarańczowe. Ich nazwy nawiązują do starosłowiańskich bóstw.
Skąd pomysł na tak ciekawe nazwy?
Jest bardzo ciekawa historia. Przed zarejestrowaniem winnicy szukałem pomysłu na etykietę i sobie tak wbijałem w Google'ach nazwę Winnica Uroczysko, bo ta winnica już kilka lat wcześniej robiła wina, tylko takie próbne, gdzieniegdzie nawet na konkursy były wysyłane wtedy. Zobaczyłem grafikę etykiet z winnicą Uroczysko, właśnie z takimi postaciami, no wtedy to nie były bóstwa słowiańskie, takie twarze ciekawe, oryginalne. Więc znalazłem autora tych etykiet, które tam wrzucił. Okazało się, że student ASP robił pracę zaliczeniową, miał stworzyć brand marki. To zainspirowała go nazwa. Poszukał, co to jest, zobaczył, jakie ja mam odmiany, bo już tam gdzieś to było napisane, no i sobie to zrobił. No więc potem spotkaliśmy się, przywiozłem go tutaj na miejsce, żeby poczuł <laughs> ducha miejsca i ustaliliśmy, że będziemy robić właśnie bóstwa słowiańskie. Każdemu winu przyporządkowane jest jakieś bóstwo słowiańskie. W zależności od charakteru wina, im jakieś takie poważniejsze, solidniejsze, no to wtedy też to poważniejsze bóstwo, jakieś lżejsze, łagodniejsze wino, więc tak samo mniej jakby wartościowe bóstwo. No i tak wyszło.
To, że się tutaj zainspirował tym miejscem, to nas to wcale nie dziwi, bo sami jesteśmy bardzo zauroczeni, a jak przed chwilą widzieliśmy, również i pary młode sięgają po to miejsce, aby uwiecznić je na swoich fotografiach.
W sezonie to naprawdę wiele. Myślę, że z 20, no, około 20, 20, 25 sesji chyba się tutaj odbywa. Pary młode, sesje rodzinne, komunijne, ślubne.
Wspaniale, bardzo nas to cieszy, że mogliśmy również zaczerpnąć tutaj świeżego powietrza i zaznać tych cudnych widoków.
Każdy z Was może ich zaznać, bo u Andrzeja można również przenocować. Uwierzcie, że nawet najprostsze śniadanie z taką panoramą smakuje magicznie, a widać stąd nawet Tatry. Enoturystyka w najlepszym wydaniu. Ślicznych krajobrazów możesz doświadczyć na okolicznych atrakcjach Małopolskiego Szlaku. Jedną z nich jest wieża, która po ponad 250 latach znów góruje nad rzeczną wstęgą.
Kamienny melsztyński zamek powstał w XIV wieku. Przez wieki władały nim różne rody. Zaczęli melsztyńscy, później byli m.in. Tarłowie czy Lanckorońscy. W XV wieku miało tutaj miejsce dziwna sytuacja. Stało się to miejsce centrum husyckim, które stało w opozycji do króla. Później koleje losu były różne, ale powiem Wam jeszcze o jednej ciekawostce, a mianowicie w XVIII wieku na stokach powstała tutaj winnica, która dobrze się ma z naszym tematem, a była to winnica jedna z ostatnich wówczas w Polsce, bowiem wtedy już tradycje winiarskie ginęły.
W czasach zaborów i PRL-u niemal całkowicie winiarstwo u nas zanikło, ale nie zawsze tak było, o czym Wam jeszcze opowiemy.
Stoimy na tarasie widokowym, który jest dostępny bezpłatnie. Rozlewa się tutaj wspaniały widok, łącznie z Dunajcem wijącym się w tle. Przy nim widać winnicę, która odrodziła się, to pewnie potomczyni tej winnicy, o której Wam wspominałam, którą założył w XVIII stuleciu wojewoda Maciej Lanckoroński. Była podobno znaczna, a to dlatego, że w najlepszych latach produkowano z niej aż kilkanaście beczek wina.
Zamek został niedawno odbudowany, a prace na jego terenie wciąż trwają. Na chwilę obecną jego sale stoją puste, poza kilkoma fotografiami, ale myślę, że wypełnią się kiedyś eksponatami. Chętnie wrócimy to sprawdzić.
Ledwie parę kroków od zamku dzieli nas do tej ślicznej winnicy Talaska. Popatrzcie sami, jakie widoki stąd się rozpościerają. To są południowe stoki, które spadają bezpośrednio ku Dunajcowi.
A że ziemia była dość trudna, to wykorzystano starą, dawną metodę, czyli regulówkę, czyli wymieszano ziemię do głębokości około 60 cm, aby lepiej przyjęła winorośl. Sprawdziło się to fantastycznie, bo jak widzicie, popatrzcie, winorośl jak okiem sięgnąć rośnie, ma się dobrze.
Na terenie Małopolski dominują głównie małe winnice, najczęściej 1-2 hektarowe. Z jednego można pozyskać około 5000 butelek rocznie. Przy tak niewielkiej skali trudno mówić o rentowności, dlatego butelka polskiego wina kosztuje od 40 zł w górę, o ile kupisz ją bezpośrednio od gospodarza. Region przyciąga jednak nie tylko wspaniałymi, rozległymi horyzontami.
Rynek w Zakliczynie jest śliczny, urokliwy, przypomina nam ten z Starego Sącza. No tylko ten wszędobylski parking trochę doskwiera. <laughs> Nie tak mocno.
Auta są rozsiane po całej płycie. Jesteśmy przekonani, że można to lepiej rozwiązać, bo centralny plac na to zasługuje. Otoczony zabytkową, niską zabudową z pięknym ratuszem pośrodku, może poszczycić się drugim miejscem pod względem wielkości w całym województwie. Palmę pierwszeństwa dzierży oczywiście krakowski. Spacerując obok wspaniałych galicyjskich domostw, odnajdziesz pewien unikat.
Zerknijcie na górę, bo oto mamy tutaj niesamowicie ciekawą sprawę. Otóż to jest zegar słoneczny, ale bardzo nietypowy, podwójny, ma dwie tarcze. Górna wskazuje czas urzędowy, natomiast dolna to czas prawdziwy, miejscowy. I jedna wskazówka, czyli tak zwany polos, wskazuje właśnie obydwa czasy naraz. A zegar powstał w 1973 roku, w 500-lecie narodzin Kopernika.
Takie ciekawostki tylko w Zakliczynie.
Wiemy, że zawsze czekacie na kulinarne polecajki, dlatego właśnie zaoferujemy Wam dzisiaj perłę nad Dunajcem. Bardzo fajna restauracja, klimatyzowana sala na ten upał, super sprawa. I danie dnia za 31 zł, świetna grochuwa i żeberko z ziemniaczkami.
I frytki.
Także no, wypas. Jesteśmy w Europejskim Centrum Muzyki Pendereckiego. No niestety nie doczytaliśmy wcześniej, trzeba się tutaj umawiać, zwiedzanie jest tylko w weekendy, w odpowiednich godzinach. Także dzięki tylko uprzejmości mogliśmy zajrzeć na dziedziniec.
Żeby zobaczyć notabene bardzo ciekawą wystawę drzewek bonsai. W niedzielę będą warsztaty stworzenia tych ciekawych form. A dodatkowo wspomnę, że jest tutaj również dworek zabytkowy oraz wokół niego śliczne arboretum, które bardzo chcieliśmy zobaczyć, no niestety nam się to tym razem nie uda.
A wielka szkoda, bo jest ono jednym z piękniejszych w regionie.
A ten zabytkowy dworek swego czasu kupił Krzysztof Penderecki, którego muzyka była wykorzystywana wielokrotnie w filmach, na przykład przez Wajdę w Katyniu czy przez Kubricka w Lśnieniu.
Are you scared of this place? No. What about room 237?
Nie było nam dane posłuchać utworów Pendereckiego, jednak akordy innego wybitnego muzyka rozbrzmiały w pobliskiej miejscowości. Dlaczego Paderewski jest związany z Ciężkowicami? Jeszcze do tego wrócimy.
Ciężkowicki rynek jest bardzo klimatyczny i urokliwy, przypomina mi ten w Lanckoronie, ale znowu samochody, a budynki piękne, zabytkowe, ale każdy rządzi się swoimi prawami i przez to całość bardzo dużo traci na uroku.
Nie chcemy wyjść na malkontentów, ale od lat ten problem zwraca naszą uwagę. To nie tylko kwestia estetyki, ale i bezpieczeństwa. Na pewno udałoby się uwolnić od samochodów przynajmniej centralną część rynku. A co wy o tym sądzicie? Chętnie poznamy wasze opinie w komentarzach. Niemniej jednak Ciężkowice to kolejne wyjątkowe miasteczko będące niemal żywym skansenem, a i dobra kuchnia się tutaj znalazła. I słusznie, bo przed nami długie, przyjemne spacery, bo z przyrodniczych atrakcji Ciężkowice słyną. Pierwszą z nich jest niedawno otwarta ścieżka wijąca się około 20 metrów nad ziemią.
Takie atrakcje na ścieżce, ponad 1000 metrów kładki w koronach drzew, a my testujemy swoją odwagę.
Ścieżka jest całkowicie pozbawiona stopni i nie generuje żadnych lęków wysokościowych. Usiana jest przystankami, na których możesz dowiedzieć się więcej o przyrodzie Pogórza Ciężkowickiego.
Wędrujemy w trójkę i właściwie wystarczyłaby jedna sosna, żeby wyprodukować dla nas tlen.
Kładka jest jednokierunkowa, więc wraca się pod nią lub asfaltem nieco dookoła. Jeżeli jednak mało ci świeżego powietrza i przygód, to
Mijamy skalne bramy i wkraczamy do skamieniałego miasta.
tworzą je wyniosłe piaskowce, które jeszcze w latach 30. poprzedniego wieku sterczały na bezleśnych polach i były eksploatowane w formie kamieniołomów. Obecnie chroni je rezerwat, a dwukilometrowa ścieżka prowadzi obok orła, borsuka czy nawet czarownicy, choć ta ostatnia wyrasta nieco poza szlakiem.
Zapewniam, że dzieciom się tutaj spodoba, również tym dużym. Amelka miała niezwykłą frajdę, przeskakiwała ochoczo przez pnie i głazy, przeciskała się przez szczeliny w skałach i na nie wspinała, słuchając przy tym niezwykłych opowieści.
Z tym skamieniałym miastem wiąże się ciekawa legenda. Otóż osadę założył tutaj niegdyś Cieszko i nazwał ją dlatego Ciężkowice. Był to pan znany jako chciwy i okrutny. Pewnego razu przybyła tutaj do niego dziewczyna, która, jak się okazało, uciekła od jego sąsiada, Rożena z Rożnowa. Tamten też do fajnych nie należał, a Cieszko po prostu wydał ją oprawcy i za ten zły czyn cała jego osada wraz z nim po prostu skamieniała.
Wejście na ścieżkę jest płatne. Pierwszy etap kończy się skałą z krzyżem. Notabene polecam sprawdzić na niej swoją gibkość, bo niełatwo stanąć na jej szczycie. Ale warto podążać dalej, bo wkrótce otwiera się mroczny jar, jeden z najgłębszych na Pogórzu, zwany wąwozem ciężkowickim albo Czarownic. Miejsce tajemne i działające na wyobraźnię.
Pamiętacie tą dziewczynę z legendy? Otóż jej łzy utworzyły piękny wodospad, ale chyba przestała płakać, bo go nie ma. A tak na poważnie, tak to bywa latem, że on wysycha, a najlepiej widać go wczesną wiosną.
Gdy spływa ze skał, to spada z wysokości 14 metrów i podobno jest to najwyższy wodospad w Karpatach poza Tatrami. Bardzo żałujemy, że go nie zobaczyliśmy. Tak czy owak, miejsce urzeka swą urodą.
Wprost ze skamieniałego miasta wyszliśmy do Parku Zdrojowego, a tu takie atrakcje. Co prawda Ciężkowice uzdrowiskiem nie są, ale starają się o to. Już Paderewski próbował tutaj je utworzyć. Coś poszło nie tak, ale myślę, że w końcu się uda.
Widać, włodarze się bardzo starają, bo tak ciekawego parku zdrojowego jeszcze nie widzieliśmy. Trzymamy kciuki, a jak już o nich mowa, zostawiłeś nam kciuka w górę pod filmem? Czas wytłumaczyć, dlaczego tak często przewija się tu Paderewski. Miał on tutaj przez kilka lat swoją letnią rezydencję, gdzie wypoczywał nad cudnym stawem i umilał czas swoją piękną grą na fortepianie.
Jest instrument, który stał w Kąśnej w tych czasach, kiedy Paderewski właśnie mieszkał. Ale zaczynając tak naprawdę od początku, no to trzeba powiedzieć, że Paderewski w momencie, kiedy kupował Kąśną, stał się właścicielem czterech posiadłości naraz. Paderewski marzył o tym, żeby spełnić się jako szlachcic.
Żeby mieć ziemię, las, bo to podstawa, prawda, szlachcica spełnionego.
Z energią i rozmachem podjął się więc modernizacji swojego nowego lokum.
W dworskich łazienkach można znaleźć porcelanowe muszle klozetowe opłukiwane wodą. Czyli można powiedzieć sobie, że no, wielki świat wkroczył niewielką wioską, jaką jest Kąśna, a cały czas mówimy o roku 1897, prawda? Czyli to są bardzo odległe czasy. Dla zobrazowania można powiedzieć sobie, że prąd w niedalekiej miejscowości, a nawet miasteczku takim jak jest Ciężkowice, doprowadzono dopiero 20 lat później.
A tu jest zwykła walizka, chciałabym taką.
Tak się składa, że Paderewski był też znakomitym winiarzem.
Jak Państwo sobie znajdziecie informacje o winach Paderewskiego, to wyczytacie, że wina Paderewskiego tak samo są mocno były poszukiwane w tamtym okresie, jak sam Paderewski.
Paderewski to nie tylko wielki pianista, ale i wielki Polak, patriota. Mówi się, że wywalczył Polsce niepodległość. Oczywiście jego orężem była muzyka. W Stanach Zjednoczonych gromadził tłumy na swoich koncertach i to osób wpływowych. Rekordowo w 1932 roku jego koncertu wysłuchało 16 tysięcy osób.
Dziś również i współczesne winnice gromadzą muzykomanów.
Te Janowice to po prostu wymiatają. Zobaczcie, jesteśmy w kolejnej winnicy. Ta faktycznie nazywa się Janowice od państwa Chlipała i tak sobie tutaj żyją, mieszkają, pomieszkują, można powiedzieć. A co jest tutaj szczególnie fantastycznego? Każdego roku w sierpniu odbywa się festiwal muzyczny, bowiem córka właścicieli Karolina jest skrzypaczką, muzykiem i zaprasza tutaj różne ciekawe osobistości. Na przykład rok temu był Możdżer, a w tym roku będzie Anna Maria Jopek. Całość odbywa się w sierpniu, zwykle około 6 dni i później jest właśnie ten finałowy koncert i cała akcja jest biletowana, ale po prostu przeżyć coś takiego w takich okolicznościach to musi być naprawdę wow.
Jak zauważyliśmy, każda z winnic ma jakiś dodatkowy czynnik wyróżniający. Tu jest muzyka, gdzie indziej ekologia czy opowieści, ale wspólnym mianownikiem są piękne horyzonty.
Nie wiem, czy macie świadomość, ale kolebka winiarstwa w Polsce to właśnie najprawdopodobniej okolice Krakowa. Już XII-wieczne zapiski mówią o wielu winnicach w tym regionie, a archeologowie jeszcze przesuwają tą granicę nawet do X Wieku bowiem ślady uprawy winorośli właśnie znaleziono na Wawelu. Być może to pamiątka po Przemyślidach, którzy wówczas panowali, a w Czechach ta tradycja była bardzo dobrze rozwinięta. A będąc tutaj na Wzgórzu Nadziei w Jamnej przy ośrodku dominikańskim, warto wspomnieć, że wtedy upowszechniło się mocno winiarstwo dzięki właśnie klasztorom. Wszak do odprawiania mszy świętej potrzebne było wino.
W czasach średniowiecza wino z polskich winnic było bardzo popularne, tym bardziej, że było po prostu tańsze niż na przykład węgierskie odpowiedniki. W XVI stuleciu sytuacja nieco się zmieniła, bo wina zza południowej granicy mocno staniały, co wraz z niszczejącymi wojnami XVII wieku i małą epoką lodowcową poważnie zahamowało rozwój winiarstwa na naszych ziemiach.
Zarówno winnica, jak cały ten ośrodek nosi nazwę Wzgórze Nadziei. Nadał ją ojciec słynny Jan Góra, który stworzył tutaj ten kompleks po to, żeby rozwiać złą aurę, jaka do tego miejsca przywarła, a to dlatego, że w 1944 roku miała tu miejsce bitwa, bardzo, bardzo nierówna walka pomiędzy Polakami a niemieckimi żołnierzami. Wówczas mieszkańcy schronili się w piwnicach i żeby skłonić wroga do odwrotu, wypuścili matkę z trójką dzieci i z obrazem Matki Bożej. Niestety Niemcy źle odpowiedzieli na ten gest, rozstrzelali najpierw matkę, potem dzieci i zniszczyli obraz.
Tak trudne doświadczenia ojciec Jan Góra skontrował dobrocią i nadzieją. Jeszcze tylko wyskoczymy na jeden piękny punkt widokowy, bo już wkrótce opuszczamy Pogórze.
Wieża w Bruśniku ma 23 metry wysokości, ale my stoimy na tarasie na 18 metrach. To jest wzniesienie Styrki, ma nieco ponad 400 metrów nad poziomem morza i oferuje tak piękne widoki wokół. Nawet Tatry się załapują, choć w tej chwili trochę słabo je widać, bo są w chmurach. Ale co fajnego, na tablicach są wypisane wszystkie okoliczne ciekawe miejsca, które warto zwiedzić. Kilka z nich mamy już zobaczone, a na pewno zainspirujemy się też na kolejne dni.
Ale o nich opowiemy w kolejnym filmie, także zachęcam do subskrypcji. Dziś odkryjemy jeszcze winne krajobrazy naszej ukochanej wyżyny.
Nie wiem, czy macie świadomość, ale na południowych rubieżach Jury również narodził się kolejny mikroregion winiarski, gdzie powstały niewielkie winnice, które z sukcesem produkują smaczne polskie wina. Chętnie Wam te miejsca pokażemy, a zaczynamy od Cianowic, gdzie stoi XIX-wieczny dwór, który w 2012 roku przejęła rodzina Adamowiczów, a później stworzyła tutaj winnicę Novi, która w listopadzie zaprasza na święto młodego wina.
Zabytek, choć pięknie odnowiony, pozostaje w prywatnych rękach, a dla turystów oferuje się głównie winnicę z ciekawymi piwnicami, w których powstała winiarnia. Można tu również przenocować.
Nasza winnica znajduje się mniej więcej 400 metrów nad poziomem morza. Rzeczywiście jest to dość wysoko. Cała gleba, która znajduje się pod nami, to już jest wapień. Znajdujemy się na początku południowej części Jury Krakowsko-Częstochowskiej, więc w każdym winie da się znaleźć wysoką mineralność, która jest wyczuwalna szczególnie w tych winach bardzo wytrawnych typu Seyval Blanc.
Mówi się, że z takiej gleby zwanej jurajską powstają wina o bardziej intensywnych aromatach, a sama winnica, jak na małopolskie warunki, jest dość duża, bo zajmuje 3 hektary.
A z Cianowic podążamy sobie taką oto piękną, zieloną trasą. To nie tylko Małopolski Szlak Winny, ale również trasa rowerowa, bo pętla o długości 36 km, ale my będziemy podążać niespełna 11 km, a po drodze napotykając nie tylko winnice, ale co ciekawe, przepiękny Ojcowski Park Narodowy. Zostańcie więc z nami.
To wygodna trasa, głównie po asfalcie. Prowadzi ona przez wioskę Smardzowice, w której wierni modlą się do obrazu Matki Bożej z XV wieku, choć pewno był on przemalowany, bo Maryja dzierży berło, które bardziej pasuje do XVII stulecia. Po drodze mijamy niepozorną, ale niezwykłą winnicę Krokoszówka Górska, która zaistniała tu już wiele lat temu.
Na Jurze, tak. Pierwsza na Jurze, proszę Państwa, z tego względu, że skąd się wziął pomysł? No, szukaliśmy wolnego, takiego spokojnego zajęcia. I dlatego winnica będzie na pewnym etapie i nigdy większa, ponieważ chcemy utrzymać tą zasadę takiego spokojnego. Tak ludzie niektórzy mówią, pieniądz nam ma służyć, a nie musimy być niewolnikami pieniądza. W związku z tym myśmy z żoną pomyśleli sobie, spróbujemy. Spróbujemy sobie założyć winnicę, prawda? No oczywiście posadziliśmy mniej krzewów, nie mieliśmy doświadczenia, nigdy w domu nie było takiego nawyku, żebyśmy dużo wina pili, więc nie znaliśmy się na tym zupełnie. No ale spróbowaliśmy się tego nauczyć z racji tego, że skoro na południu Europy różni ludzie robią, a patrząc w historię, że często wina produkowali ludzie, którzy czytać i pisać nie umieli. W związku z tym uznaliśmy, że to jest proste stosunkowo. Dawniej wina 50-70 lat temu w Europie robili w sposób tradycyjny, tak, chleb piekli, czy robili kiełbasę. I myśmy zastosowali właśnie tą technikę, taką tradycyjną, gdzie przez 20 lat do tej pory nigdy nie użyliśmy filtra, nie użyliśmy żadnego środka klarującego. Czy ktoś to, co zrobimy, czyli to wino, nie rodzina, nie znajomi, tylko obcy ludzie <laughs> nazwią winem. I proszę Państwa, tak się okazało, że trzeci nasz zbiór, trzeci rok, wysłaliśmy na Słowację i w Czechy i dostaliśmy, proszę Państwa, tam brązowy srebrny medal. To było miłe dla nas zaskoczenie.
Jednak na tym nagrody pana Marka Górskiego się nie skończyły.
W Francji jest najstarszy konkurs winiarski.
I proszę Państwa, wysłaliśmy w 2021 roku wino czerwone do Bordeaux i zajęliśmy drugie miejsce. Na 2800 win w konkursie zostaliśmy srebrny medal. Rok później, proszę Państwa, wysyłamy następne wino Solaris i proszę Państwa, dostajemy złoty medal, 96 punktów na 100 możliwych.
Pan Marek ma przeogromną wiedzę, jest pionierem w ogóle w tej dziedzinie, robi to od 20 lat i to on tutaj tak właściwie uczy okolicznych ludzi, którzy chcą się tym zająć, jak to wszystko robić od malutkiej sadzonki po duży, duży krzew. Robi to znakomicie, twierdzi, że tak naprawdę to 90% pracy jest właśnie na winnicy, a cała reszta to zaledwie 10% już później gotowego wina, ale widać faktycznie winnica jest bardzo zadbana, przepiękna i jeszcze nigdy nie dowiedzieliśmy się tyle o winie, co tutaj. Gratulujemy.
Niezwykle to ciepły i miły człowiek. My ruszamy jednak w dalszą wędrówkę, bo
Mogliśmy do winnic podjechać, ale właśnie dla tych widoków postanowiliśmy się jednak przejść.
wszak to według nas jeden z najpiękniejszych obok tatrzańskiego parków narodowych w Polsce. Gdzie na tak małym terenie możesz podziwiać tyle wspaniałych wytworów natury?
Niezapominajka w Ojcowie to już dla nas miejsce kultowe. Nigdy nie omijamy tej kawiarni. No, chyba że jest zamknięta, co też się zdarza.
Niemal w centralnej części parku serwują przepysznego pstrąga ojcowskiego.
Tradycje hodowli pstrąga w tym miejscu sięgają czasów już przedwojennych. Później na chwilę się zatraciły, ale teraz wspaniale się odrodziły, o czym opowiemy Wam za chwilę. No bo oto na talerze właśnie wpłynęły rybki, pstrągi. Ja mam duszonego, Łukasz sobie wziął wędzonego, do tego ziemniaczki, lokalne pieczywo i kiszonki, bo tak właśnie się tutaj to serwuje.
Po wojnie hodowla upadła, a stawy były przeznaczone do neutralizacji. Tak na arenę wkraczają matka i córka, które przywróciły temu miejscu oryginalny cel i świetność, serwując wyśmienitą rybę.
No i jeszcze wino lokalne z winnicy Goja, bo właśnie to miejsce promuje jak najbardziej lokalne winnice i całe tradycje tutaj winiarskie. Nawet w ostatni weekend czerwca jest specjalny piknik ku temu, wielka feta, bardzo popularna. Dotąd o tym jeszcze nie wiedzieliśmy, ale w przyszłym roku jest 10. edycja i myślę, że chętnie się tutaj wybierzemy. Myślę, że i wy, bo popatrzcie, jak tu jest po prostu pięknie w sercu Ojcowskiego Parku. Ten duszony w środku jest faszerowany cebulką. Niam, niam, niam. Pyszne.
Niedługo po ostatnim kęsie niebo wylało na nas litry wody, także odeślemy tylko do filmu, w którym o Jurze opowiadamy i pozdrawiamy.